Cześć, witam Was wszystkich na moim kanale.
Hej!
I dzisiaj nareszcie przyszedł ten dzień, w którym nagrywamy Bean Boozled Challenge. Pewnie większość z Was już zna te fasolki. A jeżeli nie, no to pokrótce opowiemy. Tutaj są różne smaki i <laughs> to jest trudno wytłumaczyć. Są dwie fasolki tego samego koloru, ale jedna jest dobra, druga jest niedobra. No.
Jest tutaj dużo kolorów, czarny, zielony, więc na przykład jeśli byśmy chciały wylosować żółtą, to nie wiemy, czy trafimy na smaczną, czy obrzydliwą.
Tak. Tak, czy niesmaczne. O co w ogóle w tym wszystkim chodzi? Także otwieramy. No. No i jak będziemy jadły, to będziemy mówiły, jakie to są smaki, tak?
Mhm.
Tak się prezentuje opakowanie. Dobra, wysypujemy tutaj sobie na talerzyk. No to co, najpierw zaczynamy yy, albo śmierdzące skarpetki, albo tutti frutti. Pierwsze?
Mm, no dobra.
No.
Śmierdzący. A który to jest kolor?
Tak. Ym, ten. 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 No. Czekaj, bo... Nie wiem.
Nie wyostrzy chyba. To jest kolor taki kremowy w kolorowe kropki.
Powinno. Taki różowy. O Boże, ja się boję. No.
Śmierdzący skarpetki.
Dobra. Trzy, cztery.
Tutti frutti. Dobre.
<laughs> Nie wiem. Skarpetki. O Boże, jakie to jest niedobre. Smakuje jak taki stary ser.
Nie, tutti frutti.
Niedobre. O fuj!
Możesz, możesz to wypluć.
<laughs> Fu. <laughs>
Uuu, jak jała.
To jest niedobre. Chuchnąć?
No.
Czujesz coś?
Nie.
Ale na początku było słodkie, rozumiesz?
Nie.
Myślałam, że to jest tutti frutti.
Ja miałam tutti frutti.
Eee, fu. O.
Tego już nie ma koloru, tak?
Mm, to jest jeszcze to chyba? Albo i nie?
Nie.
Długie paznokcie albo obrus pod paznokcie i limonka.
Ja nie mogę.
Nie ma. No, tylko jedna jest taka zielona.
Kurczę. Tylko jedna jest zielona, no.
<laughs> Czekaj.
Ale dziwne. Limonka, limonka chyba była bardziej, byłaby bardziej kwaśna.
No, to te paznokcie.
To paznokcie?
No to niedobre, no.
Czy tylko dla mnie to było nawet w miarę?
No takie...
Czy, czy siedem lat obgryzania paznokci to mi dało tutaj <laughs> jakieś siwe znaki?
Nie, to nie było, nie było aż takie niedobre, ale było takie niedobre. Ale nie aż tak. Albo zepsute jajo, albo butter popcorn, czyli yy, maślany popcorn.
Ja nienawidzę jajek. Ja pierdzielę, ja nie, się, się boję, co to będzie teraz.
Maślany popcorn, yy, Julka mówiła, że dobre, bo miała. Także to jest... Yy, tak, ale...
Żółta. Tak? Żółta w kropki.
Kropki, ale ta jasna, o taka.
Mam dwie w ręku i nie wiem którą. Dobra. Trzy, cztery.
Serio. <laughs> Nie trzyma mnie. O nie, ja o Boże!
O kurde! Ja mam ten!
Ja już...
Uuu, zgniłem.
To przegryzłem, tylko poczułam taki... <laughs> Będę wymiotować zaraz. Pasta do zębów albo jagoda.
Tutaj mamy dużo tej, tej pasty do zębów. Jest bardzo dużo niebieskiego.
Tak, ale to dobrze. Pasta do zębów.
Pasta do zębów.
Ale dobra.
No dobra.
Mm. Żyk. <laughs> Albo brzoskwinia. Nie trafiło mi się jeszcze ani jedno dobre. <laughs> Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Brzoskwinia! <laughs> Brzoskwinia! Mm, ale dobre. Mm, taka dobra. <laughs> Ty masz słodkie, ale nieokreślone?
Aha.
Żyk.
Normalny smak jakiś.
W kuchni.
Żyk?
Albo puszkowane jedzenie dla psów, albo czekoladowy pudding. Proszę, czekoladowy pudding.
Proszę, czekoladowy pudding.
Trzy, cztery. Pół karma! Ale to, to smakuje jak chipsy kebab.
Karma. No?
<laughs> A smakuje jak lejsy kebabowe. No, tak. Teraz glut.
Ale glut, że, że z nosa, czy...
Albo z nosa.
Mhm.
I <laughs> albo soczysta gruszka. Ja uwielbiam gruszki.
Ja też uwielbiam gruszki, boż.
O, gruszka!
Gruszka.
Jaka dobra!
Mhm.
Stary ser, albo jakiś taki zgniły ser.
O nie.
I karmelowa kukurydza. Ja chcę kukurydzę.
Ja też, no. Ja się boję zgniłego sera, naprawdę.
Ja też, ja bym chciała tą karmelową kukurydzę.
Trzy, dwa,
Nie. Trzy, jeszcze raz.
trzy, dwa, jeden.
Trzy, cztery.
O fu!
O, ja mam karmelową kukurydzę. Chusteczki dla dzieci albo y, kokos. No, to jest to.
Białe? E?
Czekaj, bo ja patrzę, czy nie ma kropek.
Już ja wzięłam. Chusteczki dla dzieci, ale dobre.
O.
Autentycznie chusteczki, tak...
Ja mam kokos.
Mi to smaku... Ale na języku takie dziwne, jakby rzeczywiście po tej chusteczce mokrej.
Dobra, ostatnie jest... Obydwa są niedobre. Bo to jest y, spray skunksa i lukrecja.
No, niestety.
Z dwojga złego wolałabym chyba tą lukrecję jednak.
No.
Trzy, cztery. Lukrecja.
Pierd.
<laughs> Jak dobre było! Lukrecja też nie jest dobra. Mm-mm. Ja tam teraz chciała jeszcze zobaczyć, może trafię na jagodę.
Też bym chciała trafić. Dobra, jemy.
Mm-mm, znowu pasta.
Znowu pasta.
Miałaś trochę dobrych, ja miałam trochę dobrych.
Mhm.
Co było najgorsze według ciebie?
Jajo.
Dla mnie ten ser.
Ja go nie, ja go nie jadłem.
Okropny był. Okropny był. Także polecamy bean boozled. I skończyłyśmy właśnie popularny challenge. Udało nam się przetrwać.
No, ja i tak, ja i cicho, ja wygrałam, bo ja nie, nie wypróbowałam tyle, co ty.
Piszcie, liczcie kto... No ale bo to było niedobre.
A to było niedobre, ale ja to jadłam, więc ja wygrałam.
Yy, spróbujcie policzyć, która z nas zjadła więcej niedobrych. Ta, która zjadła więcej niedobrych, przegrywa. Hm. Dziękujemy za oglądanie tego wstrętnego challenge'u i zapraszam do Natalki na kanał. Link jest w opisie. I zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia innych filmów z Natalką, które są <laughs> śmieszne, nie? Najczęściej chyba oglądane u nas.
I zostawiajcie łapki w górę, piszcie, co chcielibyście zobaczyć, jaki challenge albo mm, tak, czy cokolwiek w naszym wykonaniu. I
I zapraszam do mnie tak. na nową serię Przy herbatce.
tak. No i dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia. Pa!